Witam serdecznie, Trygon Ziemi na moim kanale, Byki, Panny oraz Koziorożce. Zapraszam, kochani, do czytania tygodniowego od dziewiętnastego do dwudziestego piątego grudnia. Sprawdzimy, czego możecie się spodziewać w tym tygodniu, e, zwłaszcza że są święta, Boże Narodzenie, także od razu, kochani, składam Wam życzenia. Mam nadzieję, że spędzicie te święta w gronie rodziny, dużo miłości przede wszystkim. No i kochani, czego sobie życzycie? Przypominam, że czytanie to będzie ogólne, także nie musi rezonować z każdym z Was. Jeżeli tylko macie ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres e-mail znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wykonuję czytania z odpowiedziami na wszystkie Wasze pytania, czytania partnerskie, miłosne, miesięczne oraz roczne. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność na moim kanale znajdziecie ofertę, tam są zdjęcia wraz z opisami. Wystarczy wybrać odpowiedni kamień dla swojego znaku zodiaku, wówczas Was będzie chronił jak osobisty talizman. Czytanie tygodniowe, Trygon Ziemi, zaczynamy od byków. Zodiakalne byki. Co dla Was? Ohoho, kochani, kochani, tu są jakieś wybory, decyzje. Hmm, uczuciowo na pewno macie blokadę. Tutaj będzie spory dylemat, być może macie dwie osoby do wyboru, bo teraz tak, co Was może zasmucić? Tu jest arcykapłanka. Arcykapłanka mówi o tarotowej kochance, również o kobiecie, która może być samotną matką. Tu mamy rydwan, tu mamy asa buław, kochani, i dwójkę kielichów. Na moje oko tu się pokazuje niezły romans w tle. Ktoś może być w związku i po prostu wejść w romans lub od jakiegoś czasu jesteście w romansie, tak? Natomiast no nie wiecie, co macie z tym fantem zrobić. Chcielibyście jakiejś równowagi w dawaniu i braniu, chcielibyście ogólnie osiągnąć równowagę, tak? Podjąć konkretną decyzję, ale no nie wiecie, co zrobić, tak? W pracy jest konflikt, jest jakaś trudna sytuacja i podejrzewam, że niektóre byki właśnie w pracy mają ten romans. Stąd też właśnie tutaj pokazują mi się takie trudne energie. Jesteście gotowi do walki, ale też ktoś mógł się dowiedzieć o tym romansie i teraz no, powstał niezły bigos. To będzie przekaz dla jednej grupy, ponieważ no, jest Was dużo na kanale, kochani, nie każdy ma tę samą sytuację. Druga część osób po prostu gdzieś tutaj ma blokadę.
Nie wiecie, czy wyjechać do rodziny na święta, czy zostać w domu. Chcielibyście wszystkim dogodzić, no ale wszystkim dogodzić się nie da. Tutaj na przykład partner, partnerka będą chcieli spędzić czas w domu, was na przykład będzie ciągnęło do swojej rodziny, albo po prostu no tu są jedni teściowie, tu drudzy i teraz do kogo wyjechać, taki dylemat właśnie, tak? No i mogą być też kłótnie z tego powodu, no bo każdy ciągnie gdzieś tam, gdzieś tam w swoją stronę. Jeśli chodzi o singli, kochani, tu mi się pojawia ktoś do związku, ktoś fajny. Możecie tę osobę poznać na wyjeździe, nie wiem, wyjedziecie na święta, może w pociągu, może gdzieś, no mówię, gdzieś w podróży kogoś możecie poznać, bo tu mi się pozna- pokazuje nowo poznana osoba, ale właśnie tu jest przemieszczanie, wyjazd yy, i gdzieś po prostu będziecie podróżować. Tutaj kogoś możecie poznać. Jeżeli, kochani, chodzi o pracę, to też konkurencja mi się pokazuje, jakaś niezdrowa rywalizacja w pracy, to też na to zwróćcie uwagę. Zdrowotnie sąd ostateczny, kochani, tu zwróćcie uwagę na jelita. Karta też radzi w kwestiach zdrowotnych, no, że warto tutaj zacząć lepiej się odżywiać i zrezygnować z fast foodów, więc na to też, kochani, uczulam, tak? No ale mamy święta, więc myślę, że nie będziecie jeść fast foodów, tylko po prostu zdrowe potrawy wigilijne w domu i, i to przygotowywane właśnie przez mamę, babcię, czy przez Was samych i to wiadomo, że takie jedzenie jest zawsze zdrowsze. Życzę Wam, kochani, wesołych świąt, dużo, dużo miłości. Jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam do czytań prywatnych. Zapraszam po bransoletki ze znakiem zodiaku dla Was czy najbliższych w prezencie. Zobaczmy zodiakalne panny dziewiętnastego do dwudziestego piątego grudnia. I karty lecą. Czyżby do Was jakiś rycerz buław przyszedł? Ktoś będzie chciał się z Wami pogodzić. Ktoś, ktoś Was będzie tutaj, kochani, odwiedzał, być może niespodziewanie. No tu ewidentnie jest świętowanie, kochani, dobra zabawa. Mm, ale to z racji świąt, tak? Tutaj też będziecie z kimś po prostu świętować, będziecie dobrze się bawić, spotkanie w, w gronie rodziny, przyjaciół. Powiem tak, co miłego się wydarzy, zamykacie jakiś stary etap w życiu. Jeżeli coś Wam ciążyło, coś Wam nie dawało spokoju, do przeszłości odchodzi dziesiątka buław. To już jest całkowite zmęczenie, to już jest całkowity brak po prostu pomysłu na to, jak wyjść z jakiejś sytuacji, tak? Może po prostu ciążyło Wam, nie wiem, jakiś brak kontaktu z kimś, albo po prostu odpowiedzialność za rodzinę, finanse, no bo w pracy też mam takie, no, Niby pracuję, niby fajnie, ale jednak nie fajnie. Niby jest praca, ale czuję się przeciążony, przeciążona, gdzieś tam po prostu niektórzy z Was też boją się, czy umowa zostanie przedłużona, czy po prostu ktoś Was tam doceni, no nie wiem, Wy się po prostu obawiacie z tą pracą, czy, czy jej nie, nie utracicie, tak? Niektórzy z Was po prostu mają dość pracy i chcieliby ją zmienić, natomiast co Was może zasmucić? As Pentakli. No, wiadomo, że są święta, teraz końcówka roku, więc ciężko będzie cokolwiek zmienić. To jest czytanie tygodniowe, więc wiadomo, że w tym tygodniu, w okresie świąt też no raczej takich radykalnych zmian tutaj nie dokonacie, tak? No bo to jednak karta, która pokazuje, że na zmiany przyjdzie czas, ale jeszcze nie w tym tygodniu. Uzbrójcie się, kochani, w cierpliwość. Natomiast tak, uczuciowo, karta Księżyca dla niektórych może pojawić się osoba z przeszłości, dawno niewidziana. No i ja tutaj mam wyjście z uczuciami. Ktoś Wam powie o swoich uczuciach. Widzę przy Was rybę, raka bądź skorpiona, trygon wody. Ktoś się może pojawić podczas świąt, ktoś Wam może złożyć ofertę uczuciową, chcieć się pogodzić, pojednać, rozpocząć jeszcze raz od nowa, tak, te relacje. Także tutaj, no kochani, tego typu sytuacje, osoby samotne mogą w internecie kogoś poznać. Możecie tutaj, nie wiem, mieć aplikację randkową, czy ktoś do Was napisze na Facebooku, Instagramie, czy innych mediach społecznościowych. No i tutaj możecie kogoś poznać. I bardzo mocno trygon wody mi się przy Was, drogie panny, pokazuje. Mam też wrażenie, że, że jeżeli jesteście w jakichś związkach stałych, to Was ta relacja troszkę uwiera i gdzieś tam po cichaczu oglądacie właśnie kogoś może w internecie, komuś się przyglądacie, jakaś osoba Was bardzo intryguje, przyciąga, ciągnie Was do tej osoby, no ale siłą rzeczy gdzieś tam jest to związek, no i się zastanawiacie, jak to wszystko rozwiązać. No, trochę tak, kochani, powiem Wam, niby święta, ale tutaj, no, wszędzie jak robię te znaki zodiaku, wszędzie perturbacje w uczuciach. Zdrowotnie, kochani, kolana przede wszystkim, przeciążenie kręgosłupa, dolna część kręgosłupa, czyli po prostu rwa kulszowa, krzyże, tak? Uważajcie, zwłaszcza jeżeli macie siedzącą pracę, żeby też troszkę się w międzyczasie w przerwie e, ruszać. Moje drogie panny, życzę Wam wesołych świąt, dużo miłości, dużo ciepła, spełnienia Waszych marzeń. Jeżeli macie ochotę, śmiało zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie pod filmem. I kochani, jeżeli macie ochotę kupić sobie bransoletkę bądź dla kogoś w prezencie gwiazdkowym, to zapraszam również do kontaktu. I na koniec koziorożce.
Moi drodzy, jeśli chodzi o Was, no tu są nieprzespane noce. Może Was męczyć jakaś choroba, może coś Was dopadło, jakieś, nie wiem, choróbsko typu przeziębienie, grypa jelitowa, bo coś tutaj widzę, że po prostu Was trapi, coś Was może w łóżku położyć. Mam też wrażenie, że za kimś tęsknicie, macie jakieś wyrzuty sumienia, że czegoś nie doprowadziliście do końca, może jakieś sprawy z kimś, tak? Chcielibyście się z kimś spotkać. Tu mam kartę rydwanu, tu jest wyjazd, podróż, być może do osoby, która jest Wam bliska, bo tu mamy też arcykapłankę. Wy za kimś mocno tęsknicie, do kogoś Was przyciąga, ale jednak jest brak stabilizacji. Trójka pentakli, co Was może zasmucić, tak? Brak pojednania, brak stabilizacji. Widzę przy Was stałą partnerkę, ale gdzieś w tle albo kochankę, albo osobę, o której myślicie. I ciągnie Was bardzo do trygonu wody, ryba, rak, skorpion. Bardzo mocno takie osoby widzę. Jeżeli, no jeżeli są tu osoby, które faktycznie gdzieś tam w przeszłości zostawiły kogoś albo jest brak kontaktu, to możecie chcieć się do tej osoby odezwać, ewentualnie nawet pojechać, bo mam tu karty właśnie wyjazdu, ruchu do przodu, więc możecie chcieć się z kimś w tym tygodniu spotkać. Bardzo mocno Was do tej osoby ciągnie. Tu jest król buław, więc wręcz no, to jest taka energia mocno seksualna. Bardzo Was do siebie przyciąga, jest chemia, jest pociąg fizyczny i chęć spotkania z tą osobą. Osoby samotne mogą kogoś poznać w podróży. Być może do rodziców będziecie wyjeżdżać, nie wiem, gdzieś w pociągu, w samolocie, może gdzieś będziecie się przemieszczać. Część z Was spędzi te, te, te święta właśnie w gronie bliskich, bo ja tutaj mam spędzenie świąt w gronie bliskich, ale niektórzy z Was mogą mieć taki dylemat właśnie, czy zostać w domu, czy wyjechać. Widzę też kilka osób, które zostają w domach, które nie mogą się nigdzie ruszyć, bo po prostu praca, nawet w Wigilię ta praca będzie Wam doskwierała, no i nie będziecie mogli po prostu pozwolić sobie na wyjazd do rodziny, zwłaszcza że na przykład mieszkają gdzieś daleko, tak, na końcu Polski, czy gdzieś w innym kraju, w innym państwie. No i to Wam będzie też spędzało sen z powiek, no, że święta się zbliżają, a Wy daleko od rodziny. Natomiast w pracy jest stabilizacja, jest, kochani, docenienie, ktoś Wam może dać podwyżkę, awans bądź przedłużyć umowę, więc energie bardzo ładne. Natomiast jeśli chodzi o zdrowie, ósemka pentakli, to są pasożyty, bulimia, anoreksja, też problemy ze świadomością, także na to tutaj karty radzą zwrócić uwagę. Kochani, życzę Wam wesołych świąt, dużo miłości, ciepła. Zapraszam oczywiście do czytań prywatnych, jeśli macie ochotę, i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku dla Was bądź dla bliskich w prezencie gwiazdkowym. Pozdrawiam serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, wesołych świąt.